Cześć, dzień dobry. E, tu Stefan Olga dziewięć Paweł Mariusz. Dzisiaj dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Godzina jedenasta czterdzieści. Ja wybieram się z miejscowości Bogusza. Tak plus minus oczywiście, bo tutaj e, wcześniej byłem na szczycie Jaworze. Musiałem troszeczkę podjechać z innego miejsca. E, parking, to znaczy parking, takie miejsce na dwa samochody, na dwa stanowiska. Zostawiłem samochód e, i idę na szczyt Kozie Żebro z oznaczenia soty S P B S zero zero trzy. osiemset osiemdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. E, idę poza szlakiem e, z tego względu, że e, będzie krócej, e, a idę śladem e, Sotlasa. E, ktoś po prostu schodził trzema ścieżkami e, i idę i próbuję dojść do Koziego Żebra. Nic, zobaczymy, co wyjdzie. E, jak na razie droga to jest taka e, leśna, e, pożarowa, oczywiście ze znakiem e, zakazu wjazdu, tylko dla służb leśnych. No i cóż, wybieram się, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, I tak dalej. Strasznie się lepi śnieg e, do moich butów. E, bardziej do pasków ze stóp, stóp tutów i prawdopodobnie będę musiał je wypiąć, bo nieprzyjemnie się e, idzie, jak pięta jest coraz wyżej. To tymczasem na częstotliwości Stefan Olga dziewięć Paweł na Paweł, Stefan Olga dziewięć Paweł na Paweł ze szczytu Kozie Żebro S P B S zero zero trzy zaprasza do łączności. A, ja już mam za sobą osiemset metrów nad poziomem morza. Zostało osiemset osiemdziesiąt osiem. E, tak to wygląda. Biało, sypie śnieg. E, delikatnie wieje na tej wysokości. No cóż, zostało niecałe dziewięćdziesiąt metrów. Trzeba iść. Już się nie opłaca zawracać. Zimno. Minus dwa. Odczuwalna chyba minus pięć albo i więcej. Gdyby nie wiatr, byłoby ekstra. E, tak, dotarłem do żółtego szlaku. E, ścieżką leśną. E, trzeba tutaj skręcić w lewo. To znaczy ja skręcam w lewo. Niezależnie kto by szedł, to żółtym szlakiem też można dojść na e, Kozie Żebro. Zostało mi jakieś kilkadziesiąt metrów e, przewyższenia. No i cóż, sceneria robi się bajeczna, e, jak w takim e, słynnym filmie. E, no cóż, ale szafy nie umiem znaleźć.
Taki żart. No nic. Idę dalej. Po równej godzinie zdobywam szczyt Kozie Żebro. <clears throat> Zalesione strasznie. Bielusieńko. Jest. Kozie Żebro zdobyte. Dziękuję. Jest tutaj jakaś skrzynka. No, czyżby to była jakaś e, pieczątka. Ale wpis. Pieczątka jakaś jest. Ale ja, ja do niczego nie przybijam na razie. Jak będzie tak daleko, to będziemy przybijać. E, chciałem dodać, że na szlaku e, bardzo dużo śladów zwierzyny, jak i lisa, małego wilka, czy cokolwiek takiego było. E, ktoś szedł z psem chyba dużym, bo ślad razem z człowiekiem był. Niemożliwe, żeby to ktoś szedł za wilkiem albo wilk za kimś. E, I bardzo dużo e, śladów jeleni, sarny, czy tam koziołków. Coś takiego małego. Nic. E, wybieram miejsce na rozwieszenie anteny. Chyba dipol. E, ewentualnie end-fed. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Cóż, zabieram się za rozwieszenie anteny i zabawę w krótkofalarstwo. Hej. Eee, C Q SOTA, C Q, C Q SOTA. The Sugar Oscar nine, Papa slash Portable C Q SOTA. E, Stefan Paweł Szóstka. E, Karol Ewa Paweł, dzień dobry, Mariusz ponownie pięć dziewięć. Ok, dzięki. India Lima Foxtrot again. Yes, thank you. Good afternoon, five nine. Thank you, seventy-three, good Sunday. E, Q R Z. E, Mariusz, Stefan Paweł siedem, Maria Adam Zygmunt. E, dzień dobry, pięć dziewięć. Dziękuję, Q R Z. E, S Q dziewięć B Q W. Ok, cześć Wojtku, pięć dziewięć. E, szkoda, szkoda, no ale co zrobić? Trzeba kiedyś odpocząć. Miłej niedzieli życzę, siedemdziesiąt trzy. Tak, całe siedem osiem watów. <laughs> Dziękuję. E, C Q SOTA, C Q, C Q SOTA. This is Sugar Oscar nine, Papa slash Portable C Q SOTA. E, Jadwiga, Urszula, Violetta ponownie, Stefan Quebec, piątka. Dzień dobry, Mariusz i Kozie Żebro, pięć dziewięć.
Tak, do następnych. C Q SOTA, C Q SOTA, C Q SOTA. This is Sugar Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA. Summit to Summit again. Delta Mike one, Delta Foxtrot. Yes, Q S L, Delta Mike slash Bravo Mike uh, three seven three. Your report five by seven, five by seven is moment. Thank you. seven three.
Oscar Kilo two, Papa Delta Tango.
Oscar Kilo two, Papa Delta Tango. Uh, good afternoon, uh, Jan. Uh, five nine.
Q S L Mario, good afternoon, five nine seventy-three, good luck.
Thank you, seven three, good luck. Sugar Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA.
Italy, November three, Alpha Delta Florida.
Uh, Italy November three Alpha Delta Florida, good afternoon, five nine.
Okay, hello, five eight, five eight in Italy. Thank you for summit number two. Ciao.
Ciao, seven three, uh, good Sunday. Sugar Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA. Q R Z, Q R Z SOTA, Q R Z SOTA. This is Sugar Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA.
Stanisław Paweł dziewięć, Roman Karol Maria.
E, Stefan Paweł dziewięć, R K M, dzień dobry. Mariusz i e, Kozie Żebro pięć dziewięć.
Dzięki, Mariuszu, dla Ciebie taka, taka czwórka, trójka, czwórka, trójka. Dzięki, pozdrawiam.
Dzięki, pozdrawiam. C Q SOTA, C Q, C Q SOTA. This is Sugar Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA. E, Sierra Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA.
Delta Lima two, Delta X-ray Alpha.
E, Delta Lima two, Delta X-Ray Alpha, good afternoon, five nine.
Five and seven, five five seven for you. Bye bye.
Thank you, seventy-three. Q R Z, Sugar Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA. Chciałbym podsumować łączności na szczycie Kozie Żebro i udało mi się zrobić trzydzieści osiem łączności, dziewiętnaście łączności na czterdziestu metrach, dwanaście łączności na dwudziestu metrach i siedem łączności na dwóch metrach. Udało mi się też jeszcze zdobyć cztery szczyty summit to summit. E, tak. E, co do łączności, e, bardzo ładnie to szło. E, zauważyłem też, że akumulator nie przetrwał e, próby e, jakby to powiedzieć, mm, temperaturowej, bo spadło mi napięcie przy nadawaniu już do jedenastu woltów, e, chociaż to jest cztery S, bo powiedzmy, że to około szesnastu woltów. E, ja go tam obniżam, e, te wolty, tak kiedyś mówiłem, e, diodami prostowniczymi, ale, ale dzisiaj temperatura zrobiła swoje. E, trochę jest zimno, e, i troszeczkę mi się ręce trzęsą, ale cóż, e, jeszcze jedna wiadomość taka, e, Kozie Żebro to był mój setny szczyt, e, który zdobyłem w programie SOTA. Jestem bardzo szczęśliwy. E, co jeszcze mogę powiedzieć, e, to był, e, setny unik, to znaczy unikalny szczyt pojedynczy. Nie, nie zrobiłem jeszcze żadnego szczytu, mm, podwójnego, e, to znaczy podwójnego. Nie wszedłem dwa razy przykładowo na, e, Kozie Żebro. Wszystko po jednym razie. E, setny szczyt, e, pękł. E, e, jak coś już jest, można powiedzieć, odhaczone, e, no czekam, aż będzie następny, e, setny, powiedzmy dwusetny, ale do tego będzie <laughs> bardzo długo, e, bardzo, bardzo długo będzie to trwało, e, żeby zdobyć następne sto. No ale cóż. E, zabawa zaczy-, zacząłem półtora roku temu, e, bawi mnie to, więc chodzę po górach z radiem i, e, i się bawię. Dobrze, ja się pakuję, e, i schodzę na dół. I jeszcze tam coś na dole powiem na temat szlaku. E, ja już jestem przy samochodzie. E, plecak ściągnięty, e, z pleców, bo strasznie obwierał mnie dzisiaj. E, trasa była wymagająca, chociaż może niedługa, e, i czasowo też niedługa, ale, e, wymagająca. E, wybrałem sobie, mm, najkrótszą trasę, mm, bezszlakową, można tak powiedzieć, zaznaczoną tam na Sotlasie przez, e, jakiegoś krótkofalowca, który zostawił ślad. No i umęczył mnie troszeczkę ten, e, szlak pod górkę. No z górki wiadomo, że to, e, idzie się szybciej, ale trzeba też uważać, bo, e, schodzi się, e, bardziej niebezpiecznie niż podchodzi. No cóż, e, dzień dzisiaj, e, tak jak wspominałem, e, bardzo, bardzo udany. Z tego względu, że udało mi się, e, zrobić, e, Kozie Żebro. E, udało mi się też zrobić setny szczyt. E, udało mi się też jeszcze, e, powo-, połowić troszeczkę kolegów, którym dziękuję. Dziękuję aktywatorom, łowcom, e, oglądającym. No i cóż, żegnam się. Dziękuję wszystkim. Do widzenia. Cześć. siedemdziesiąt trzy. Hej, tu Stefan Olga dziewięć, Paweł Mariusz.